Koniec podłoga Wroli. Kupiłem sobie ostatnio. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bez, bez, pies bez ogona. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich. Będzie... Napiszcie w komentarzach. Napiszcie na czacie, co wam się podoba. Czy wam się podoba taksówkarz. Mi się bardzo podoba taks, taksówkarz, serio, naprawdę. Jest taki piękny skinek. Dys, dyspozytyrka. Też jest fajna nawet. Spoko, ale ja wolę ją taką. O. Ładna jest. I podoba mi się ten kilofek i piesełek mi się podoba. No i, a ten, on jest brzydki. On jest brzydki dla mnie. A dla was? Napiszcie. Daj mi wróg. Fajny nawet. Dobra. Nie wiem, co zagramy. Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Albo arenkę możemy zagrać? No nie mam z kim codziennych turniejów zagrać. Mam za mało. Wiecie co? Chyba zagram operację. Live będzie trwał około dwudziestu do trzydziestu minut, gdzieś około tak, bo nie chce mi się w sumie troszkę nagrywać. Mam dwadzieścia chyba złotych, czekajcie, bo będzie, będzie, będzie ten. Yy, będzie tylko chyba... Będzie po prostu jakiś pakiet za dwadzieścia złotych, ale muszę... No, mam dwadzieścia złotych i jeden grosz, więc tutaj czekaj, czekajcie, czekajcie. Ja sobie tutaj już wam to udostępnię, żebyście mogli zobaczyć to, bo tylko będę miał mówić, ja wam tylko coś pokażę. Na PlayStation Story. A dobra. I to wam pokażę teraz popularne w Japonii. To jest popularne w Japonii. Naprawdę, ja wam powiem, że się opłaca kupić. Opłaca wam się kupić chyba... O kurczę, nie ma, nie ma fajnej gry. Na P S A nie ma fajnej gry, naprawdę. Są fajne gierki, na przykład free to play, ale... Mm, hmm, hmm. Albo mogę zrobić, mogę robić live'iki z Apexa. Albo odcinki z Apexa. Nie wiem, czy chcecie, czy nie. Nie wiem, czy byście chcieli z Apexa. Napiszcie w komentarzach, bo... O, o tutaj gry za mniej niż pięć, osiemdziesiąt pięć złotych, pięćdziesiąt dziewięć złotych, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Formuła jeden, Hitman, ale Hitman jest taki już taki starszy, już ba bardzo stary jest już Hitman. Bardzo, naprawdę. Ja bym chciał sobie, ja bym, ja bym chciał, jakbym miał pieniądze, to bym kupił sobie mm, pieniądze, jakbym miał, to bym sobie kupił Tomb Raidera i, by na pe-, i na pewno by był, by byłoby z tego odcinka naprawdę. Mm, ja wam już powiem, co to za gry jeszcze są.
Na przykład Wars E W M D. Aha, to jest to. Lego City Undercover. Ej, powiem wam szczerze, że to jest bardzo, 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 ale to stare już. Naprawdę. To powinno być pięćdziesiąt dziewięć złotych. O kurczaki. Ej, naprawdę się to opłaca kupić. Naprawdę to się opłaca kupić. Czekajcie, co to jeszcze mamy? Jeszcze mamy Lego Marvel Super Heroes. Ja wiem, że wy tego nie widzicie, ale ten, ale ja wam tylko czytam. Mm. A, nie, nie, a ja wam powiem szczerze, chciałbym robić odcinki z Hello Neighbor, ale... Ale chyba by chyba by się nie spodobało, naprawdę. Jak ktoś pisze na, jak ktoś pisze na czacie, to ja, sorki, ale ten. Ale ja tego nie widzę, bo ja teraz właśnie ten sobie sprawdzam. I teraz zaraz zobaczymy na gry free to play i, i zobaczę, czy wa-, nagrać jakieś filmy, y, odcinki z tego. Pokażcie mi, co tutaj jest. Mm, hmm. No kurczę, nie ma fajnego, naprawdę. Albo bym nagrał z... Co to jest, co to jest Switchblade? Napiszcie w komentarzach, co to jest Switchblade. Bardzo bym był wam wdzięczny. Nie znam tej gierki. No kurczę, nie ma fajnej gry, naprawdę. Free to play. Co to jest? Przecież und... Nie gadajcie, że to jest ten. To... Kto dołączył? Ale powiedz, kim ty jesteś, bo nie pamiętam. Aha, Kapi. Ej, Kapi nie, Kapi nie, bo ja coś robię, okej?
Ok.
Pozdrów YouTube'a, elo. Nie. Nie no, dobry jestem. Dobra, czekajcie, ja dam prywatną, żeby tutaj nikt nam nie dołączył, żeby tak... Wiecie, żeby nikt nie dołączył po prostu. Tak, ja już to będę, ja już tutaj sprawdzam. Nie, nie wiem, kto to jest Kapi, T M S Kapi. Jakim cudem? Aha, to jest ten, co był na live'iku. Pozdrawiam cię, byku. Jak jest, jak będziesz na live'ie, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Chcecie, um, chcecie, ej, chcecie... No nie wiem, czy, czy pobierać tego PlayStation Hits. Wiem, że to jest... Czekaj, czekajcie, PlayStation Hits. Na pew-, na PlayStation Hits coś ma być...
Naprawdę to tyle kosztuje? No bo jakbym nagrywał bez po... A nie, to jest stare. A to mamy Ratchet and Clank, ale to jest bardzo stare, tak, tak jak Need for Speed. Rayman Legends. Rayman Legends za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mm-hmm. Wiecie co? Pobieram tego. Jak to jest demo, ale to chyba nie jest. Not one great. Czekajcie, to są chyba przekleństwa, tak? Zobaczmy. Nie ma.
Maybe fifteen.
Ogarniemy zastanek.
How did you two come into this?
No, pobieram. Ale to jest fajne. Pobieramy to już oczywiście. Wiem, że wy tego nie widzicie, ale sorki, bo nie chce mi się nagrywać z telefonu na kamerkę. Dobra. Pobieramy sobie Unratcheta. Dobra, pobiera mi się. Ja sobie już... Aha, i będzie, będzie wpadnie odcinek, y, jutro wpadnie odcinek z Formuły jeden dwa tysiące dziewiętnaście. Wpadnie i... Nie, nie wpadnie chyba. Chyba w Formuły jeden nie. Chyba z Fortnite'a te wyzwania. Dzisiaj podobno mają być wyzwańka o szesnastej godzinie. O szesnastej godzinie podobno mają być. Wiecie co? Ja kogoś zaproszę tutaj. Mm. Mm, Olka, miły. Pozdrawiam Styka bardzo serdecznie. Czekajcie, weźmy, ej, wejdziemy, wejdziemy do Styka, czekajcie. Ja się nie będę odzywał i będziecie słychać tylko Styka. Nie, chyba Styk się nie będzie odzywał, tylko ich... I czekajcie, dobra, dobra. Ja, i, ja jestem cicho. Dołączenie do ekipy nie, nie, ma, nie masz dostępu do tej części gry. Aha, czy oni grają... Czekajcie. Zapraszamy Styka, ale Styk na pewno nie dojdzie. Kurczę, nie mam z kim sobie zagrać. Kapi gra arenę. On, nie, on, on jest dobry, Kapi jest dobry, Kapi jest dobry, no. Nie, no nie ma co robić naprawdę w tym Fortnite. Nudy są.
Nudy są, no. Nudy są w tym Fortnite, naprawdę. Hmm, dobra, wejdziemy sobie do tej, do tej nowej. Królewska impreza. Ja chcę to zobaczyć. Grałem, grałem w to, grałem w to, ale nie spodobało mi się tak za bardzo, nie, nie, nie wiem po prostu, nie wiem po prostu, Fortnite mówiło, Fortnite Polska bardzo mówiło dobrze, bardzo mówiło, znaczy często mówiło, że tu będzie do wygrania skinek, ale tak naprawdę plecak nowy, on nie jest taki ładny jak po prostu, jak po prostu ten, yy, po prostu nie jest taki. Czekajcie, widzowie. Czekajcie. Bo coś szukam tutaj. Dobra, jesteśmy na tej na tej śmiesznej królewskiej, królewskiej imprezie. Ukryto nowe miejsce, o kurde. I pozwiedzamy sobie tutaj troszkę. Dobra, pozwiedzajmy sobie to. Spoko, nie? Wiecie co? Ostatnio grałem to wczoraj. Grałem to wczoraj. O, kibelek. Ale patrzcie, to, to jest fajne, patrzcie się. Jakby to było można robić w... Wiecie. Po prostu jak gracie normalną gierkę, to było sztos. Co tu kurczę się... Wiecie co? Idę robić te wyzwania, nie wiem, gdzie one są. Czekajcie, już wam tutaj na mapie pokażę. Tutaj są jakieś chodzenie, latanie, strzelanie, bieganie. Gdzie? Dobra, gdzie jest to bieganie? Tutaj jest bieganie. Idziemy do tego. O, mamy te, mamy te. Ej, pa, patrzcie, patrzcie, jak zrobić glitche, czekajcie. Ja, ja to robiłem wczoraj. Czekajcie. Patrzcie, tutaj się to glitche zrobi, nie? Patrzcie, robicie sobie. No.
Co to jest w ogóle za piosenka? Fortnite! Co to jest piosenka? Co to jest za piosenka? Wow. O Boże, ale teraz, ale teraz, ale teraz wyszło na pewno. Nie, drugie miejsce. Piąte. I nie dosta... Patrzcie! Powiem wam tylko jedno. To jest do czterech liter. Pobiera mi się już ten udraczet. Chcecie go na live'iku? Chcecie go na live'iku? O kurczę, ale mam lagi. dwadzieścia pięć minutek. dwadzieścia pięć. Gramy w Fortnite. Oczywiście macie tam link w opisie do do tego, do... Kto mnie zapra- Ej, cały czas mnie jakiś chłop do zaprasza do ekipy. A ja mówiłem, że, że nie chcę grać. Nie no dobra, trzeba zagrać sobie. Na rękę chyba. Co nie? Kur... Dobra, ładunek. Pokażę, pokażę wam ten ładunek. Czekajcie. Więc live'ik będzie trwał trzydzieści minut, po tych trzydzieści minut, nie, nie trzydzieści minut, dwadzieścia minut, jak skończę ładuneczek, kończę i robię, robię, robię ten, robię odcinek z Fortnite'a z wyzwaniek, z wyzwań i tyle. Albo nie, nie z wyzwań może, może nie z wyzwań. Może takie randomowe wszystko, że nagra, nagram, nagram po prostu odcinek i mam, i wrzucę wam odcinek z Travisa Scotta z koncertu, ale chyba, ale chyba nie. Chyba nie, bo to jest za dużo. Yy, nie za dużo, tylko za długo robienia. Muszę to wszystko wyciąć, bo tam moi koledzy mówią coś tam i musiałbym wziąć.
Zatrzymaj ładunek.
Czekajcie, ja sobie tutaj ściszę, żebyście mnie bardziej mogli słyszeć. Wiecie, że to tak
Dokonaj wyboru.
większa ilość. Ej, wziąć to czy to? Czekajcie, Losowo jeszcze raz. Oczywiście bierę rękodzieło. Czy my zatrzymujemy, czy... Co? Co robimy? Chyba eksportujemy. Nie, nie. Totalnie najlepiej. Mam nadzieję, że mój... moje... O kurczę, ale dostał prawie. Zobacz, ej, zobaczcie, on jest sam. czterdzieści siedem. O nie, a mamy to zatrzymać jeszcze. Pięć osób aż na tym biegnie. Sześć. Ale to tak to naprawdę.
Trwa walka o ładunek.
Ja mogłem wziąć tą pompę. O, dobrze, dobrze, tak jest. Moja teama tutaj się wróciła. Ja jestem zadowolony. Tutaj zatrzymujemy. Oczywiście, że ja chłopaki do was już lecę. Pomogę. Pomogę wam.
Trwa walka o ładunek.
No może wam nie pomogę. Trzeba te... Wiecie co? Najgorzej jest to, że trzeba zatrzymywać, co nie? Bo jak na przykład walczycie, to na przykład, nie wiem, mm, walczycie po prostu, walczycie, nie wiem o co.
Trwa walka o ładunek.
O co to być lepszym jak w tej trybie. O Boże, widzieliście to? Ja, nie, nie zatrzymamy tego, nie ma bata. Trzy osoby. Cztery, trzy.
Trwa walka o ładunek.
Walka ładunek, dobra. Ale jestem botem w tą grę, naprawdę. Co on robi? Ej, zobaczcie, jak on buduje. Zobaczcie, jak on buduje. Chłop dziewięćdziesiąt nie potrafi. Nie no, ja się oczywiście nie śmieję, tylko tak sobie tak żartuję. Bo ja się nie śmieję z chłopów, którzy nie potrafią budować, bo ja znam takie moich kolegów, którzy nie potrafią budować i dlatego się z nich nie śmieję, tylko mm, nie wiem po co w tym trybie, znaczy dobrze, że nie ma.
Trwa walka o ładunek.
Bo zobaczcie, jakie to jest kamerce walone.
Trwa walka o ładunek.
I to dla, dla mnie to jest, dla mnie to jest za, za, za ten, za... Ej, czekajcie, ja chyba jestem na trybie, trybie tak, że mogą mnie słyszeć, tak? Czekaj sobie, ja, cię, ja się wyciszę już. Dobra. Ja, ja sobie muszę, wiecie, muszę ich po prostu wyciszyć. Bo, mm, ale po, Luka, Luka, where are you from? Hello, where are you from? I'm from is Poland.
Trwa walka o ładunek.
Ej, dobra, trzeba to wygrać, naprawdę. Nie, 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 nie musimy tego tego wytrzymać. Ale dostał, widzieliście to?
Pozostała minuta.
Ja...
Kurde, no to jest za... Dlaczego w tej grze jest tak rozwalone, że tyle za...
Trwa walka o ładunek.
Bez sensu. Patrzcie się, oni się walą o ładunek i chłop nie ma szans, jako sam. Dobra, może Jacob da sobie radę, ale jaki chłop, jaki chłop ma szansę? Powiedzcie mi, jaki chłop ma szansę, jak chłop się odradza trzydzieści, dwadzieścia minut po tym i musi po prostu pracować dalej.
Pozostało trzydzieści sekund.
To bez sensu dla mnie.
Trwa walka o ładunek.
No i przegraliśmy.
Ładunek zbliża się do celu.
No i przerwaliśmy całe życie.
Ładunek dotarł do punktu kontrolnego.
Ja piery! Przerąbaliśmy sobie życie w tej chwili. Kuźwa, ale dlaczego ja mam taki słaby skład? Powie, po, powie mi ktoś tak. Powie mi ktoś, dlaczego to jest takie rozwalone. Wiecie co? Ja chyba, ja chyba za chwilę kończę live'a i idę robić odcinek. Odcinek na P... Odcinek na stówę dzisiaj będzie, ale nie wiadomo kiedy. Znaczy be, będzie o, będzie o... Film będzie wrzucony o, o osiemnastej.
Eskortuj ładunek.
Film będzie wpuszczony o osiemnastej. Znaczy filmik dostaniecie o osiemnastej, a będę go robił o siedemnastej. Godzi, godzinkę mi to zajmie, bo muszę tam wyci- wytnąć tam, żeby było... Znaczy, nie, oczywiście wszystko, wszystko nie ten, wiecie, wiecie, wiecie co to wiecie.
Dokonaj wyboru.
Oczywiście biorę bandażownicę, tutaj będę mógł się leczyć. Będę miał oczywiście rękawice. Nie muszę, bo wiecie, ulepszę wszystkie swoje bronie do wyższej klasy rzadkości. Ja wezmę sobie wolną pompę, to, a wiecie, wiecie, że jest coś takiego w Fortnite, że na przykład mm, nie można mieć złotej bandażownicy, a chłop miał takiego glitcha, że da się.
Następna runda. Powodzenia.
Chyba, chyba pójdę, chyba pójdę na customy u kogoś, albo u Sycia. To Syciu dla ciebie, ziomek. Bardzo Sycia lubię, bardzo naprawdę. No tam, o, widzicie? Macie, jak macie jeszcze rękodzieło, to, to naprawdę jest to. O, ale tam wolnęli już! Ale to im więcej jest osób, im więcej jest osób, wiecie, na, na tym, tym lepiej.
Trwa walka o ładunek.
To spamerzy frek! Sorry, że tak drze mordę, ale to, co się odwala w tym Fortnite. Ej, zobaczcie, jaki chłop ma lagi. Zobaczcie, jaki chłop ma lagi.
Trwa walka o ładunek.
Ja nie dotrzymam tego, tego już, wiecie? Ja, ja, ja jak sobie gram, to wyjdę po prostu, bo... Bo po prostu wyjdę. Mam takie trochę takie.
Trwa walka o ładunek.
To za po prostu nierozsądnie dzieci. A zobaczcie na niego! Zobaczcie na chłopa, co on robi. Dobra, jedna osoba została przez chwilę. Przez chwilę. Przez chwilę. Ale widać tutaj noga. Przeciwnicy bardzo. Brawo. Zobaczcie, jak chłop miał flexa. Ja pierniczę, no. Cholera jasna.
Trwa walka o ładunek.
Co on odwala? Wiem, że ja nie jestem taki wyborny, ale kurde, no bez przesady, że mi takie bambiku. Czemu to jeden slot zadaje? Aj, to fajne jest. Ale jestem niezadowolony, że daje mi, daje mi taki skin, który gówno robi, to prawda. Jestem... Dobra, ja kończę live'a, bo dzisiaj to na tyle i trzymajcie się, łap, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, suba, tak pies bez ogona. E, sorry Taker, ale muszę, e, więc trzymajcie się, do następnego i... Nie, czekaj, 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 muszę to jeszcze raz zrobić. Cześć, do następnego, trzymajcie się, cześć! Cześć! Nie no, żartuję oczywiście, ale suba, suba, możecie zostawić łapeczkę, też możecie zostawić, bo oczywiście ja nie zmuszam, ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, znaczy zostaw łapkę w górę, zostaw suba. Wow! Dobra, więc do następnego, trzymajcie się, cześć!